Siema wszystkim! W końcu zaczynamy challenge! I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum. A ja dostałam o wiele więcej, a ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego! Uwielbiam Hube Bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz? Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci. Daj spokój, nie złość się! Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super! Alex, świetnie sobie radzisz. Ale teraz moja kolej na rzucie gumy. Po pierwsze pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. Wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego. Co ty zrobiłeś? To straszne. Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Okay. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej. Bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań! Jest za duży! Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię? Mam pomysł! Musimy przebić balon za pomocą procy. Aleks, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Podpisz się. Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że Was widzę. Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z 10. Czego można chcieć więcej. Oj można, spójrz na mój stos! Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza. Ok. Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pęsetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie 100 ziaren, to naprawdę super! To znaczy, że będzie smakowało 100 razy lepiej niż przedtem. Mimo, że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Aleks, twoja kolej. Ok. Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste. Ale można go rozerwać. To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak! Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego. Po prostu jem pysznego granata. To wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście. Mila potrzebuje noża. on! Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa. Bingo! Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna! Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soku z granatów. Tylko spójrzcie. Po prostu błaga mnie, żebym go wypiła. Jak smakowało? Bardzo. Witam, masz ten sok nawet na twarzy. Nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę Coli. A ja mam więcej. Zobacz ile mamila! Tak tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek Coli, ale to ja będę piła jako pierwsza, przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawię też, że żołądek daje głos. Padłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz. Awesome. Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz. To się nazywa potężny ryk. A co myślałeś, że W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę. Jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki Koli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami. Ej, przestań Właśnie, to puszki. Uderzenie puszką w boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się, kto może! To najzwyczajna sytuacja, Mila Beka! O, ojej! Mila, nigdy więcej koli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę. Ja pierwsza kręcę kołem. Mam szczęście. Uwielbiam kiełbaski. Fajnie, że je dostałam. A, dokładnie jedną ogromną kiełbasę. Pyszności. Teraz ja się dowiem, który smakołek dostanę. Ale ja chciałam coś smacznego, a nie ohydnego karalucha. Może jeszcze nie jest za późno na powtórkę. Nie pozwolę na to. Chcesz, żebym zjadła to obrzydliwe coś? One śmierdzą i pełzają. Nie, nie chcę. Bardzo się ich boję. Skoro nie chcesz wykonać zadania, no to czas na karne Nie, już wolę zjeść karaluchy. Chociaż zupełnie nie pasują do mojej pysznej pizzy. A, zaatakowały moją rękę. Nie, nie pisałam się na to. To okropne, Julie. Na co czekasz? Najwyższy czas, żebyś zjadła kiełbaskę. z przyjemnością. Chyba zrobię hot doga z pizzy z pysznym kiełbaskowym nadzieniem. Patrz, jak fajnie wyszło. Mm, to najsmaczniejsza rzecz, jaką jadłam. Kiełbasa doskonale uzupełnia smak pizzy. Jest to wiele lepsze od zwykłych hot dogów. Julie, zmuszasz mnie do spróbowania Twojego smakołyku. Co oczywiście chętnie zrobię. Co Ty sobie myślisz? Kto Ci pozwolił na dotykanie mojej kiełbasy i pizzy? Oddaj mi mojego hot doga. Nie wierzę, jak Ci nie wstyd. swoje karaluchy. Nie chcę, jest ich za dużo. One chcą zjeść moją pizzę. Wow, naprawdę jest ich cała masa. Wynoście się stąd. Przynajmniej dajcie mi zjeść kawałek pizzy. Prawie nic mi nie zostawili. No, może tyle wystarczy. Właśnie zjadłaś karalucha, to straszne. Chyba coś jest w moich ustach. Wynos wynoś się! Twoje usta to teraz królestwo dla karaluchów. Mogę tym razem kręcić pierwsza? Ciekawe, co wylosuję w tej rundzie. O nie, tylko nie robaki. Będę się cieszyć z gumy, a nie z robaków. Hurra! To huba buba uwielbiam ją. Super! Teraz moja kolej. Co, to nie fair. Dlaczego niektórzy dostają gumę, a inni kurze łapki? Są straszne i obrzydliwe. Tak, nie zazdroszczę ci. Lepiej jeść swoje przysmaki. No właśnie, na co ja czekam? Czas położyć gumę na pizzy, żeby było ładnie i smacznie. Hmm, jest kolorowa i długa, więc pizza na pewno będzie apetyczna. Tadam, jak? Myślę, że wygląda super. No ekstra! Nie to co kurze łapki. Wpadłam na świetny pomysł. Zrobię mi mały żart, spodoba jej się. Co to jest? To okropne! Lepiej połóż te łapki na pizzy zamiast na mojej twarzy. Wyjdzie lepiej! Dlaczego jestem tak karana? Mogłabym cieszyć się smakiem pizzy, a muszę ją zepsuć kurzymi łapkami. I jak? Smakuje ci? Pyszna? Jeszcze sobie żartujesz? Jedz sobie swoją. Z przyjemnością zjem sobie pyszną pizzę. O, tak, jakie to fajne! Nie sądziłam, że guma i pizza razem stworzą coś nierealnego. To jest tak dobre, że nie mogę przestać. Dawno nie jadłam lepszej pizzy. Czas na gigantycznego balona. Wow, jest naprawdę duży. A im większy balon, tym fajniejsza eksplozja. Co się dzieje? Gdzie jestem? Nic nie widzę. To moja szansa na pozbycie się wszystkich kurzych łapek. Jedzenie pizzy bez nich jest o wiele lepsze. Julie, myślisz, że nic nie widziałam? A właśnie, że widziałam. Za swoje oszustwo będziesz musiała zmierzyć się z karnym kołem. O nie, mam nadzieję, że dostanę coś, co nie jest ohydne. Hura, deszcz! To nawet przyjemne. A jeśli to będzie deszcz z kurzych łapek? Haha! O nie, pomocy! Te poskudne łapki spadają mi na głowę. <gulia> Julie, wyglądasz tak zabawnie. Okay. Zobaczmy, jakie smakołyki czekają na mnie tym razem. O tak, to się nazywa szczęście. Czas na żalkowe oczy. Nie tylko można je jeść, ale też się nimi bawić. Spójrz, Mila, mam oczy na palcach. Dobra, wystarczy tych żartów. Czas spróbować oczy. I jak? Dobre? Bardzo. Jestem pewna, że pizza będzie niesamowita. Ja też chciałam coś smacznego. Ale nie ośmiorniczkę. Są takie małe, oślizgłe i obrzydliwe. Nie wyobrażam sobie, jak ohydna będzie pizza. Wyobraź sobie, że będzie bardzo paskudna. Myślę, że ci się nie spodoba. Fuuu. Nie zazdroszczę ci! Ja jestem pewna, że pizza z żelkami będzie pyszna. Wygląda zabawnie i fajnie. Super! Cudownie! Nie mogę się powstrzymać. Z chęcią bym spróbowała. Ale nie spróbujesz. Sama sobie zazdroszczę, że mogę zjeść tak pyszną pizzę. Teraz oczy wychodzą mi wręcz z ust. Julie, wygłupiasz jak zawsze. Jestem po prostu w dobrym humorze. Mila, dlaczego nie jesz? Miałam nadzieję, że zapomnisz. Naprawdę nie chcę próbować tej ośmiornicy. Mam nadzieję, że nie przyklei się do mnie od środka. Biedna Mila. Nie mogę nawet na to patrzeć. Oczywiście, to przecież ośmiornica. Ma przysawki i przykleja się do języka. Julie myślisz, że to zabawne? Nie, to wcale nie jest zabawne. Zaraz ci pokażę. Co to było? Jak mogłaś! Teraz rozumiesz, że ośmiornice wcale nie są zabawne. Nie trzeba było tego robić. Trzymaj się, wepchnę ci pizzę prosto do ust, całą. Wtedy na pewno nie uciekniesz przed ośmiornicami, a masz! Oj, co za ochyda. Julie, jesteś okrutna. Jestem po prostu sprawiedliwa. Smacznego. Sprawdźmy, która zacznie. Wygrałam. To znaczy, że zakręcę kołem jako pierwsza. O tak, bardzo lubię frytki. A lubisz karaluchy? Dostaniesz je. Julie, wiesz, że nie wolno oszukiwać. Ustaw koło z powrotem tak jak było, albo użyję koła karnego. No dobra. Oto i moje frytki. Jest ich tak dużo. W dodatku tak ładnie pachną. I nie mogę się doczekać, aż ich zjem. Julie, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że wylosuję coś dobrego. Byle to było smaczne, byle to było smaczne. Nie, wszystko oprócz czosnku. On tak śmierdzi dziwne, z jakiegoś powodu go tu nie ma, czyli nie będę musiała go jeść. Przyjrzyj się uważniej. Skąd się bierze ten zapach? A, dlaczego to nam nie powiesiliście? Będę go jadła, a nie nosiła na szyi. Dobra, najpierw muszę go obrać. Mam do tego specjalne pudełko. Najpierw trzeba włożyć do niego wszystkie ząbki czosnku. Właśnie tak. I w ciągu dwóch sekund czosnek jest obrany, gotowe. Można z niego zrobić naprawdę fajny wzór na pizzy, na przykład serce. Świetny pomysł. A ja użyję frytek do przekazania mojej emocji, radości. Zrobiłam uroczą buźkę. Uśmiechnięta buzia jest o wiele lepsza niż serce. Jeszcze czego? Zgapiłaś pomysł ode mnie. Nic nie jest w stanie przebić mojego czosnkowego serca. No a teraz trzeba zjeść to serce. No właśnie, jak ja to zjem? Serce jest takie piękne. Nie ujdzie ci to na sucho. Czas na koło karne. Kurczę, co za pech. No! Nie dość, że będę musiała zjeść czosnkową pizzę, to jeszcze zrobię z niej smoothie w blenderze. Akurat mam tu blender pod ręką, więc masz szczęście. Nawet nie chcę myśleć, co z tego wyjdzie. Coś bardzo paskudnego. O tym przekonamy się już niebawem. No zaczynaj! Jeśli zwymiotuję, to będzie twoja wina. A taka mieszanka na pewno sprawi, że zwymiotuję. Tak, to naprawdę wygląda obrzydliwie. Teraz mam śmietnik w ustach. Nie wytrzymam długo z tym smrodem. Fuu, ale to nie znaczy, że ja muszę go wąchać. Fuu, trzymaj mnie, bo upadnę. O nie, czosnek pokonał nawet mile. Okropne. Jestem tutaj, nic mi nie jest. O, frytki wylądowały nawet na mojej twarzy. Fajnie. Wow, ile żelkowych oczu. Wy macie ich tak dużo, a ja mam tylko jedno. To wcale nie jest śmieszne. A masz. Może jest tylko jedno, ale i tak jest na pewno pyszne. Mina chyba jest smutna. Może mój żart poprawi jej humor? Mam nadzieję, że nie uzna tego za zbyt okrutne. Uważam, że to bardzo zabawne. Mila, zobacz, co zrobiłem. Tak bardzo boli. Oko, nie mam go. Co? To straszne. Zabierz to ode mnie. Co wy robicie? Chcecie, żebym się udusiła? Mila, przez ciebie Julie cierpi. Nie może oddychać! Ale pyszności! a skąd tu się wzięło oko! Kom O Po tym głupim dowcipie, zjedzenie pysznego żelkowego oka jest dokładnie tym, czego mi trzeba. Ok. Zgadzam się, ja też chcę pochłonąć moje smakołyki. Patrzcie, jakie mam wielkie oczy. Alex, na co czekasz? Bo zaraz sama zjem twoje przysmaki. Jeszcze czego? Sam sobie z nimi poradzę. A może ze mną się podzielisz? Ze mną też. Jesteśmy przyjaciółmi, Alex. Dziewczyny, nawet nie próbujcie i tak żadnej z was nic nie dam. Co się dzieje? Za dobrze widzę! A, to kara za chciwość! Dlaczego wszyscy mają takie duże porcje, a ja mam tylko jeden batonik Twix? Mam nadzieję, że będzie dobry. Ej, nie jestem koszem na śmieci. Nie maruć! Zachowujesz się jak dziecko. Mam pomysł, jak podzielić batonika na kilka smacznych kawałków. Może mi w tym piła? Mam nadzieję, że Alex nie będzie znowu płakać. A masz, Twixie! Nie zrób nam krzywdy tą piłą! Nie chodzi o was. Ta piła jest do czekoladowego batonika. Gotowe. Jakie to pyszne. To najsmaczniejszy Twix, jakiego kiedykolwiek jadłam. No to teraz moje kolejne jedzenie słodyczy, ale najpierw muszę pozbyć się opakowań. Znam magiczny sposób jak to zrobić, a teraz mogę zacząć jeść. Jakie dobre, nawet bardzo, ale czegoś tu brakuje. Wiecie z czym doskonale komponuje się czekolada? Z mlekiem. Auć, dlaczego wszystko leci mi prosto w twarz? Nie macie pojęcia, jakie to jest pyszne połączenie. Czekoladowe mleko, Twix. Jestem w czekoladowym raju. Nie chcę, żeby te pyszności się skończyły. Na co tak patrzycie? Aleks, Ty też możesz zacząć jeść. Właśnie wpadł mi do głowy świetny pomysł. Patoniki są pyszne, ale nudne. O wiele fajniej jest zbudować z nich ogromną wieżę. I Nutella będzie świetnym materiałem wiążącym. Wow, Alex, nie wiedziałyśmy, że znasz się na budownictwie. Oczywiście, że się znam. Mogę zrobić nawet więcej. Mam nadzieję, że ta wieża pobije jakiś rekord. Chcę, żeby wszyscy o niej usłyszeli. Wygląda bardzo apetycznie. Lepiej ją zjedzmy. Co wy robicie? Dlaczego wieża się trzęsie? Zniszczycie ją! Aaa! Alex, bardzo nam przykro. Po prostu te batoniki są takie pyszne. Nic się nie stało, kask mnie uratował. Szkoda, że nie ma już wieży. Wow, tu jest cała góra chipsów! I wszystkie są moje! Wy macie mnóstwo chipsów, a ja mam jeden i w dodatku bardzo mały. Na go widać! Mogę go zobaczyć tylko przy użyciu szkła powiększającego. Wygląda bardzo apetycznie. Myślę, że jest bardzo smaczny. Będę musiała to sprawdzić empirycznie. Pyszne i bardzo, bardzo małe. Aleks, twoja kolej. No wreszcie, bo już zgłodniałem. To zamyka w ten sposób chipsy. Za nic nie można ich otworzyć. Będę potrzebował dodatkowej pomocy. No w końcu. Teraz pokażę wam, jak mistrzowie jedzą chipsy. Hop! Gotowe. Pyszno! -ści. Tak. Chipsy mogą dosłownie zawrócić w głowie. W końcu nadeszła moja kolejne jedzenie. Ej! Ostrożniej! Przykro mi, ale nic nie mogę zrobić. Te chipsy są tak dobre. Może wystarczy i tak już wystarczająco boli mnie głowa. A mnie uratuje kask. Prawie nie czuję uderzeń, ale wiem, jak możemy dać jej nauczkę. Musimy tylko zepsuć ten mur z chipsów za pomocą samochodu. Pyszne, ale to jest naprawdę ciężkie. Tylko nie brokuły. A ja dostałam jakieś dziwne ziarenko. Smakuje niezbyt dobrze. Ale chyba wiem, co z nim zrobić. Jeśli zasadzę nasionko i będę o nie dbała, to z pewnością rośnie z tego coś pysznego. Tu sadzisz, a my cierpimy. Przestańcie narzekać. Prawie skończyłam. Jak długo trzeba czekać, żeby to urosło? Co tak siedzicie? Macie czas, żeby zająć się brokułami. Na no sam ich widok robi mi się niedobrze. Fuu, smakuje obrzydliwie. I śmierdzi. Muszę to czymś popić. Czekaj. Akurat muszę czymś podlać nasionko. Patrzcie, coś się dzieje. Trzęsie się. Mam nadzieję, że to bezpieczne. Julie wyhodowała własne brokuły. I to całkiem spory okaz. Teraz musisz je zjeść. Kurczę, sama strzeliłam sobie w stopę. Jak dobre? Nie, okropne! Przestańcie się ze mnie śmiać. Mila, teraz twoja kolej. Nie chcę iść z całej góry brokułów. Może uda mi się ich pozbyć. Ej, patrzcie, tam coś leci. Gdzie? Jacy jesteście naiwni. Teraz pozbędę się wszystkich brokułów. Hmm. Stop. Myślisz, że nas przechytrzyłaś? Złapię wszystkie twoje brokuły specjalnie dla ciebie. Wszystko zjadłam! Mm. Proszę, to twoja porcja. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Przyjaciele się nie oszukują, a więc smacznego!